Zawodnik, który jest dwa trzy lata w Rakowie, zna model gry już na pamięć. On się obudzi w nocy i dokładnie wie, jak się zachować w każdej fazie gry. W ataku, w obronie, w fazach przejścia. Przykładem jest choćby Fran Tudor. To jest zawodnik, który zna model gry Rakowa na pamięć. I teraz, żeby ten zawodnik się rozwijał w Rakowie, no to na pewno nie rozwinie się dzięki modelowi gry, bo on już w tym modelu gry funkcjonuje niemal, niemal jak lunatyk. Natomiast yy, chcemy go rozwijać, więc trzeba podnieść jego umiejętności indywidualne. I dlatego uznaliśmy, czy trener uznał, szukając, rozszerzając sztab, że głównym zadaniem jest właśnie rozwój zawodników pod kątem indywidualnym, co na pewno nam się w tym sezonie udało. Nie jesteśmy do końca zadowoleni. Uważamy, że są jeszcze rezerwy. Mamy zresztą nawet pomysł na to, jak te rezerwy, jak zwiększyć przyswajalność nowych informacji, jak zwiększyć umiejętności naszych piłkarzy.
Jak? Mówiłeś, że możesz powiedzieć wszystko.
No, ale mówimy tylko o rzeczach, które wdrożyliśmy. To są rzeczy jeszcze, które wdra- będziemy wdrażać. I, yy, i zresztą zgadzam się w tym stu procentach. No, nawet widząc Pepa Guardiolę, różnego rodzaju materiały dokumentalne z Prime Video, czy, czy nawet urywki na YouTubie, widzimy, jak wiele on poświęca detali w kontekście rozwoju indywidualnego zawodników. Zresztą każdy zawodnik, który z nim pracuje, mówi o tym, że rozwinął się indywidualnie. I taki też mój przyświeca, takie jest też moje, mój cel i takie motto moje w głowie, żeby zawodnik odchodzący z Rakowa, zapytany o trenera Szwargę, powiedział, że może się z nim nie zgadzać, może nie do końca z nim nadawałem na tych samych falach, ale jestem pewien, że dzięki niemu rozwinąłem się jako gracz. I wydaje mi się, że to osiągnęliśmy już w tym sezonie, a w przyszłym sezonie będzie to na jeszcze wyższym poziomie.
Mhm. No to jak wygląda ten proces? Bo to nie jest tylko e, środek treningowy, ale też właśnie dużo pracy związanej pewnie z urywkami wideo, z jakimś e, przekazywaniem informacji, e, czy to w rozmowie, czy to poprzez jakieś pewnie fragmenty. Gdybyś nam to tak od A do Z wyłożył.
Jeżeli ktoś chce rozwinąć zawodnika indywidualnie na poziomie seniorskim, który zdobywał już jakieś trofea, czyli to jest człowiek, który ma swoje ego, który ma własne przekonania, które zadziałały, przepraszam, to pierwsza rzecz, to trzeba zdobyć jego zaufanie. Jeżeli nie zdobędziesz jego zaufania, to choćbyś był kapitalnym trenerem, nie przekażesz mu żadnych informacji. I uważam, że te zaufanie, przepraszam, to, to zaufanie zdobyliśmy. Kolejnym krokiem teraz, który chcemy zrobić, to jest pierwsze, co zrobiliśmy po sezonie, to jest, są ankiety. Zrobiliśmy ankietę dla zawodników, gdzie zawodnik sam się miał wypowiedzieć na temat e, treningu indywidualnego, formacyjnego, na temat odpraw indywidualnych, formacyjnych, co one mu dały, czy, czy go ulepszyły jako zawodnika, czy były zbędne, czy, czy było ich za dużo, co chciałby zmienić w tych odprawach, co chciałby zmienić w treningu, czyli chcieliśmy za, chcemy zaangażować zawodnika w ten proces. Chcemy, żeby zawodnik, przystępując do jednostki treningowej, dokładnie wiedział, nawet jeżeli trener nie powie o żadnych zadaniach w tej jednostce, nad czym on indywidualnie dzisiaj pracuje, nawet grając dużą grę jedenaście na jedenaście. Czyli pierwszym krokiem po tej pracy, którą zrobiliśmy, są ankiety. Drugim krokiem jest przygotowanie materiałów wideo na bazie naszego modelu gry, najważniejszych umiejętności w danej fazie, które najczęściej występują. No i oczywiście takie materiały już przygotowujemy razem ze sztabem, podzieliliśmy się, każdy odpowiada za daną pozycję i mamy taki, takie materiały przygotowane wideo dla każdego zawodnika. Ponadto każdy zawodnik będzie miał kartę indywidualnych umiejętności i na tej karcie indywidualnych umiejętności gracz będzie miał wskazane przez nas, ale również będziemy to konsultować z nim, najważniejsze umiejętności techniczne, taktyczne do poprawy, które on sam przy pomocy naszej sobie narzuci i które my będziemy jako trenerzy weryfikować, razem z nim rozmawiając, pytając go, analizując daną jednostkę treningową, bo tak jak mówiłem na początku, każda, każdy trening jest nagrany. I w ten sposób chcemy uzyskać cykliczny, stały rozwój zawodnika, yy, czyli chcemy po prostu stworzyć proces. Nie chcemy, żeby to było coś, co się dzieje raz na miesiąc, tylko chcemy stworzyć proces, którym głównodowodzącym będzie gracz, a nie tylko i wyłącznie trener, bo zawodników jest dwudziestu pięciu w kadrze, a nas trenerów odpowiedzialnych za proces indywidualny jest czterech, może pięciu czasami. Eee...
I proces, który też podlega ciągłej ewaluacji, prawda?
Dokładnie tak, bo te rzeczy, o których teraz mówię, to są właśnie rzeczy, które wdrożymy w nowym sezonie. Wiele rzeczy już się z nich działo, ale dzięki doświadczeniu jeszcze bardziej je poukładamy, co moim zdaniem pozwoli nam na jeszcze większą indywidualizację, indywidualizację pracy, bo, bo tak jak powiedziałem, zawodnicy, którzy są już w Rakowie, model gry znają bardzo dobrze i żeby ich rozwinąć, trzeba, trzeba wejść znacznie głębiej.